Wyszłam na dwór z Sonią. Przejdziemy się tak w koło osiedla przez dziesięć minut i do domu, bo to krótki spacerek poranny. Witam Was w kolejnym vlogsterze. Dzisiaj otwieramy numer osiemnaście. Już patrzymy, co jest w środku. Są to gryzaczki. Dla każdej dziewczyny po jednym. Majeczka, chcesz dostać już, tak? No i dajemy jednego, a Soni damy jak wstanie. Teraz Wam pokażę mojego czarnego kota, którego mam na parapecie. O, to jest mój kotek. Nie mam kota, ale mam psa, który siedzi na parapecie. Soniula bardzo lubi wygrzewać się. I wychodzi sobie po biurku i na parapet i siedzi jak kotek. Jest jej tu już gorąco, już zieje, ale i tak nie chce stąd iść. Koniecznie piszcie w komentarzu, czy wasz piesek też siedzi na parapecie, albo na przykład gdzieś na balkonie lubi się wygrzewać. I ona ma tutaj nawet specjalnie kocyk położony. I na tym kocyku sobie siedzi. Maja poszła spać do rekina. Nie wiem, czy ją tam widać, czy nie. Zwinęła się w kuleczkę. Sonia również dostała jedzonko i ma suchą karmę. Kuleczki z Brita. Już sobie je. I jak zwykle mlaska.
Może wyczeszę dziewczynę przed świętami. Też Sonia czesania. Jedną, potem drugą wyczeszę. Jeżeli pamiętam, to staram się je przynajmniej raz w tygodniu zawsze czesać. Ale nie mam tak konkretnej jakby dni, że wtedy je czeszę, czy tylko bardziej jak sobie przypomnę, to jak pamiętam. Ale tak raz w tygodniu to zazwyczaj są czesane. Ale wiecie, one mają krótką sierść, więc nie wymaga to jakichś długich pielęgnacji. Sonia uciekła. Później będę Majkę czesała. One czesanie nawet lubią. Główkę też ci wyczesać? Teraz Maja będzie czesana. Co, Majeczka? Przecież ty lubisz. Już ładnie wyczesane. Może Sonia umawiać się na randkę ze swoim chłopakiem Pigusiem. Maja może też się z jakimś umówi pieskiem. No tam sobie wyszła na podgłówek. Mam do Was troszkę nietypowe pytania. Jakie ciasta pieczecie na Wielkanoc? Jakie będziecie piec? A nawet jeżeli Wy nie pieczecie, to jakie u Was po prostu w domu będzie się piekło? Ja jeszcze dokładnie nie wiem, czy będziemy robić właśnie ciasto marchewkowe i szarlotkę. Zobaczymy. Więc możecie pisać w komentarzach, jakie Wy będziecie robić. Piec, czy może kupować, bo ja wiem że też, że jedno jakieś będziemy kupować. I napiszcie, czy pieczecie mazurka. Wyszłyśmy na dwór. I dzisiaj jest bardzo ładna pogoda. Pieski już są spuszczane. I idziemy sobie łąkami. Świeci słońce.
Teraz przechodzimy obok tunelu z oczami. Przyjrzyjcie się mu. Tunel ma oczy. Ja zaraz będę oglądać serial Przyjaciółki. Maja będzie mi chyba towarzyszyć, bo tu leży. Maja zawsze ze mną ogląda różne filmy i seriale. Tylko jeszcze swojego renifera tutaj przywlokła na łóżko. A Sonia jest w, dru- w drugim pokoju z moją mamą, bo nie wiem, czy w sumie wam mówiłam, ale Sonia najbardziej w domu kocha moją mamę. Spędza z nią najwięcej czasu. I teraz akurat siedzi w drugim pokoju, a Maja tutaj ze mną. Zaraz będziemy oglądać. To co, Majeczka, oglądamy? Co chcesz, pilota? Ja już skończyłam oglądać i będę niedługo szła się myć. Jeszcze tylko musimy wyprowadzić pieski na noc. Ja nie wiem, czy będę w sumie pamiętała, żeby się jeszcze z wami pożegnać, tak więc do zobaczenia w kolejnym vlogsterze. Idę już wieczorem, jest godzina dwudziesta pierwsza. I na ostatnie siusiu idę z Sonią.